No witam Pani na literkę A. Pierwsza afirmacja tej wychodzi: weź odpowiedzialność za każdą myśl i uczucie. Czy Pani powinna dać mu szansę? Szczerze powiedziawszy, widzę, że on będzie próbował wrócić zdecydowanie, chodzić koło Pani, biegać w pewien sposób. Czy to się zmieni? Na pewien czas tak, ale potem znowu karty pokazują, że będzie jakiś numer, będzie jakaś niestabilność tutaj, będą jakieś problemy, więc to tylko od Pani zależy, w jaki sposób, w jaki sposób Pani do tego podejdzie, Pani Angeliko. Tutaj się wiele, tutaj się wiele nie zmienia, jeżeli chodzi o tego mężczyznę. On niedużo wnosi do Pani jakby życia na stałości, nie wnosi tego spokoju, tylko bardziej zwątpienie. Natomiast co Pani chce z tym zrobić, to tutaj Pani musi sobie przemyśleć. Nie układa mi się to, nie układa mi się to, jest to trudna energia, jest to taka energia po prostu niestabilności. I w prezencie dla Pani karta uzdrowienia. Weź tutaj, proszę uaktywnić swoją kreatywność, swoje takie właśnie dobre, pozytywne energie do swojego życia. Pozdrawiam.